Obecna sytuacja mocno wpłynęła na branżę turystyczną, jak i na nas samych. Decydując się, co będziemy robić w te wakacje, czy gdzieś pojedziemy, to zadajemy sobie parę pytań. Pierwszym podstawowym jest to, czy Polska, czy jednak zagranica. By podjąć łatwiej decyzję, oczywiście przeglądamy oferty i sprawdzamy, gdzie i za ile warto się wybrać. W tym wideo postaram się Wam przybliżyć nie tylko najpopularniejsze destynacje, ale porównać, co ile kosztuje. Ja nazywam się Janek, to jest Janek Gada, a dzisiaj odpowiemy, gdzie jechać na wakacje i ile to będzie Ciebie kosztować. Zaczynamy! Najpierw parę ciekawych faktów finansowych. Singiel za wakacje w popularnym kurorcie zapłaci średnio 2608 zł. Jeśli jest to para, to cena ta wzrasta już do 6975 zł. A rodzina z dziećmi średnio wyda 8095 zł. Oczywiście mówimy tu o tak zwanym wysokim sezonie, to jest od czerwca do końca sierpnia. Różnica w cenach bywa duża. Na przykładzie singla. Wyjazd do Hiszpanii to średni wydatek 2717 zł. Oczywiście możemy szukać alternatyw słońca i piasków, więc dla przykładu ten sam singiel za pobyt w Bułgarii zapłaci 2181 zł. Najdroższe średnie zestawienie kosztów dla rodziny z dziećmi naprawdę może zaboleć. Prym w Europie wiedzie Hiszpania, gdzie wyliczenia wskazują na kwotę 9262 zł. Jednak jeśli myślicie, że w Polsce zaoszczędzimy, to owszem, może tak być, ale nie musi. Rozstrzał cen nad Bałtykiem bywa ogromny. Dla przykładu Grzybowo 1349 zł za osobę z all inclusive w formie trzech posiłków i ograniczonym alkoholem oraz dostępem do basenu. Kiedy hotel w Jarosławcu to już wydatek aż 4,5 tysiąca złotych za osobę w dwuosobowym pokoju z wyżywieniem i alkoholem w cenie oraz dostępem do akwaparku. Pamiętajmy dalej, że mówimy o sezonie wysokim. Podane ceny dotyczą pobytu w sierpniu. Trudno teraz, a nagrywam to na początku lipca, szukać dobrych ofert, bo te najkorzystniejsze zostały już dawno wykupione. Najtańsze noclegi za 30-40 zł za noc są raczej nieosiągalne, ale można pytać wśród znajomych. Wielu też jedzie w ciemno i szuka w prywatnych domach już na miejscu. No właśnie, pojechać, a jak tak to czym? A może polecieć? Mimo rozwoju lotnictwa i kolei oraz zwiększonej ilości samochodów na drogach, wciąż najtaniej wychodzi podróż autobusem. Pamiętajmy jednak o logistyce, do mniejszych miejscowości będzie to bardzo kłopotliwe dostać się inaczej niż swoim samochodem, a chodzenie z ciężkimi torbami, plecakami, szukając jakiegoś busa do małej miejscowości może spowodować, że rozpoczniemy urlop od horroru komunikacyjnego. Teraz przejdźmy do wyżywienia podczas pobytu, które może też solidnie przyprawić o ból głowy. Jadąc na tygodniowe wakacje nad polskie morze i chcąc się stołować codziennie w restauracjach, to cena za dzień wyżywienia dla jednej osoby Mieści się, uwaga, uwaga, w widełkach 160 aż do 350 zł. W dodatku, jak pogoda nie będzie sprzyjać, to niektórzy pewnie będą musieli do tego rachunku dodać jeszcze cenę napojów wyskokowych na poprawę humoru. Cóż, nie ma lekko. Oczywiście, wiele jest porad w stylu gotuj na miejscu, ale sami musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, czy chcecie wakacje spędzić w kuchni, czy jednak korzystając z urlopu. Oczywiście błogosławieństwo internetu powoduje, że można łatwo znaleźć rankingi przystępnych cenowo miejsc. Jednak wciąż warto podkreślić, iż dalej wysoki sezon rządzi się swoimi prawami, a właściciele hoteli czy restauracji kiedyś muszą zarobić, by przetrwać do następnego sezonu. We wszystkich wymienionych wyżej kwestiach na pewno najlepiej szukać wypoczynku w mniejszych miejscowościach. Dotyczy to zarówno Polski, jak też zagranicy. Dla Was cenną wskazówką jest jednak dobra organizacja wypoczynku. Rok temu byłem ze swoją dziewczyną w Chorwacji na krótkim urlopie. Za lot w obie strony za osobę nie zapłaciliśmy więcej niż 240 zł. Nocleg dla dwóch osób w apartamencie wyniósł nas za 4 doby około 450 zł. Skąd takie dobre ceny? Teraz zadajcie sobie podstawowe pytanie, czy może jednak sezon niski? Sezon niski to czas nie stricte wakacyjny. My wybraliśmy Chorwację na początek maja. Oczywiście pogoda była zmienna. Raz lekki chłód i deszcz, za moment upał. Dzięki wcześniejszej rezerwacji znaleźliśmy na booking.com nocleg w dobrej cenie, ale też dość zwlekaliśmy i jeszcze lepsze oferty zostały już zarezerwowane. Warto też pamiętać, że takie własne rozplanowanie zagranicznych wakacji, kiedy wybieramy lot samolotem, musi być też dobrze przygotowane transportowo na miejscu. My decydowaliśmy się na komunikację z lotniska do apartamentu za pomocą autobusu i reszta na piechotę. Teraz już wiemy, że wypożyczenie samochodu na miejscu daje zdecydowanie większe możliwości, a ceny też bywają przystępne. W tym miejscu zapraszam też na mojego Instagrama, gdzie znajdziecie moje zdjęcia z pobytu w chorwackim Zadarze, a może też zaczniecie obserwować mój profil i będziecie zostawiać dużo serduszek? Kto wie, ale my wróćmy do tematu. Planując zagraniczny pobyt, miejmy też wgrany jakiś tłumacz na telefon, bo nawet kraje ze zbliżonym do polskiego językiem, jak na przykład Chorwacja czy Czechy, potrafią mieć sporo różnic i nieraz można się srogo zaskoczyć. Zresztą pewnie o tym też zrobię wideo. Pamiętajmy też o aplikacjach z mapami. Jeśli jednak decydujemy się na Google'a, to sprawdźmy, ile pakietu danych nam proponuje operator i czy w kraju, gdzie jedziemy, jest on dostępny. Jeśli stanowi to problem, warto poczytać w sieci, gdzie i za ile można kupić lokalną kartę SIM. O bezpieczeństwie w obecnie panującej sytuacji to chyba nie muszę zbyt dużo mówić. Ważne, byście czuli się komfortowo. Warto przeczytać, jakie panują w danym kraju obostrzenia, Bo wbrew pozorom może nie być pobłażliwości ze strony służb mundurowych. Wracając jeszcze na chwilę do tematu komunikacji, to warto zastanowić się, czy parę godzin w terminalu i samolocie, w maseczce i zamkniętej przestrzeni z innymi różnymi osobami jest najbezpieczniejszą formą przemieszczania się. Osobiście wybrałbym w te wakacje prywatny samochód, ale trzeba pamiętać, że paliwo swoje kosztuje, za autostradę też się często płaci i po raz kolejny sprawdzić trzeba wszystkie obostrzenia związane z przejazdem po danym kraju. No dobra, to teraz pytanie, gdzie warto się wybrać? Zacznijmy od słońca, czyli moim zdaniem, jeśli już bierzemy pod uwagę południe Europy, a nie chcemy zapłacić jak za woły, to warto zastanowić się nad krajami bałkańskimi. Koszt wakacji w Chorwacji może wynieść nieco drożej niż średnie ceny nad polskim morzem, ale coraz popularniejszymi kierunkami staje się Czarnogóra czy Albania. Tam właśnie można poczuć klimat śródziemnomorski, zobaczyć niesamowite zabytki, poznać zupełnie inną kulturę i przede wszystkim doświadczyć czegoś nowego. Przy czym wybierając destynacje bałkańskie, które mogą być naprawdę bardzo korzystne dla portfela, a równocześnie pogodowo satysfakcjonujące, musimy pamiętać o takich podstawowych sprawach jak na przykład paszport, bo wiele z tych państw nie należy nie tylko do strefy Schengen, ale też do samej Unii Europejskiej. Po drodze na południe mamy też wiele innych możliwości. Stolica Czech, Praga z mostem Karola, królewskimi Hradczanami czy punktem widokowym na wieży telewizyjnej Žižkov. Dodatkowo wieża ta została uznana za jedną z najbrzydszych pozostałości po komunizmie, a po elewacji wspinają się rzeźby raczkujących dzieci. Delikatnie mówiąc, dość oszpeconych. Instalacja artystyczna z 2000 roku jest bardzo kontrowersyjna, klimat lekko creepy. Jednak powiedzmy to wprost, no Czesi już są tacy nieszablonowi i koniec, kropka. Oczywiście Praga to też zderzenie nowoczesnego europejskiego miasta z historycznymi zabytkami w centrum i komunistycznymi blokowiskami na obrzeżach. Ma to miasto coś, co przyciąga. Byłem, widziałem, polecam. W dodatku fani motoryzacji mogą zwiedzić Muzeum Skody w miejscowości Mlada Bolesław, gdzie poza historycznymi pojazdami można znaleźć samochody koncepcyjne i bardzo ciekawą wystawę multimedialną. Przenieśmy się teraz kawałek w bok. Stolica Węgier, Budapeszt z Zamkiem Królewskim, Kościołem Macieja, Wyspą Świętej Małgorzaty. Fani transportu i komunikacji też się nie zawiodą. W centrum miasta znajduje się historyczna linia metra. No długo można by wymieniać atrakcje tych miejscówek, które dla ludzi z południa Polski są bliżej niż nad Morze Bałtyckie. Są to też na pewno bardzo turystyczne miejsca, jednak warto znaleźć takie mniej oczywiste. Na Słowacji, w Medzilaborcach, znajdziecie Muzeum Sztuki Nowoczesnej Andy'ego Warhola. Tak, tego od sławetnej grafiki na puszce zupy Campbell, bo właśnie stamtąd on pochodził. Dla wszystkich koneserów win Słowacja i Węgry to też istny raj, bo kto nie słyszał o węgierskim Tokaju? W tym miejscu naprawdę idzie się zakochać, rozkoszując się smakiem wina. A co jeśli chodzi o Polskę?
Wbrew pozorom nie musimy przemierzać jej całej, by spędzić aktywnie i ciekawie czas. Bo to prawda, w górach można odpocząć i uciec od tłumów ludzi. Bezkresne połoniny i przełęcze czekają. Zapora w Solinie, Polańczyk Zdrój, Cisna. To można by powiedzieć wrota Bieszczad. Jeśli za to chcecie poznać zagadkowe miejsca, możecie też skusić się na zwiedzanie Dolnego Śląska. Świetnym miejscem są na pewno okolice kompleksu Riese, gdzie do tej pory odnajdywane są poukrywane skarby. A może jak nie w góry, to na Mazury. Dla tych, co jednak wolą wodę, ale boją się tłoku na nadbałtyckich plażach, jeziora mazurskie dają świetną okazję do odpoczynku na łonie natury. Ale, może warto też trochę pogooglować. Naprawdę, możecie znaleźć perełki w swojej okolicy. Bo kto powiedział, że musicie odpoczywać daleko od domu? Tymczasem może wy właśnie macie pomysł na najlepsze destynacje wakacyjne. A może macie jakieś super porady związane z podróżowaniem? Śmiało piszcie komentarze. Jak film się podobał, to łapka w górę. Zostawcie też suba i kliknijcie w dzwoneczek, bo to naprawdę motywuje. A jeśli chcecie mnie wesprzeć i dowiedzieć się więcej o źródłach, z których korzystałem, patrzcie w opis. Tymczasem to by było na tyle i do następnego.